Dzień dobry, witam się dzisiaj z Wami z nad mojej owsianki. Cztery dni do świąt zostało. Dziś mamy dwudziestego grudnia, jest środa. No i jest właśnie taki pochmurny dzień. Witajcie moi mili, już teraz tak twarzą w twarz właśnie sobie zrobiłam kawę, owsianka zjedzona, odpaliłam kominek w telewizorze, odpaliłam choinkę, różne tutaj światełka, bo trzeba się trochę doświetlić, bo jest dzisiaj dzień, no tak jak widzieliście przed chwilą u mnie, bardzo, bardzo pochmurny, wręcz jakiś taki wiosenny, temperatura oczywiście w plusie. I w ogóle świąt Bożego Narodzenia nadchodzących to to nie przypomina, nie wiem co to ma być, no ale tego nie zmienimy. Natomiast można sobie trochę jakoś ten, te dni grudniowe inaczej umilić. No nie właśnie w taki sposób myślę. Fajna sprawa. Wczoraj mojej rodzince pokazałam e, właśnie ten kominek, bo tak przeważnie jak taki kominek włączamy w telewizji, to z jakimiś piosenkami, no nie? Także też im się to spodobało. Fajny, fajna sprawa. My tutaj wczoraj sobie siedzieliśmy, tak nawet bardziej z Mają siedziałyśmy i układałyśmy sobie na dywanie puzzle wieczorem. No i właśnie przy tym, przy tych dźwiękach palącego się kominka bardzo fajnie i czysto, nie trzeba po tym sprzątać. To jest też duży plus. Ja słuchajcie, oprócz tego, że mam tutaj kawę, to mam jeszcze laptopa przed sobą, bo sprawdzam sobie ten przepis na makowiec. Zabiorę się dzisiaj za niego. Będę korzystać ze strony Domowe Wypieki. Za chwilę Wam ten przepis pokażę, bo ja jeszcze z tego przepisu nigdy nie robiłam, więc sprawdzimy, czy wyjdzie lepszy niż z tamtego. A korzystałam zawsze z przepisu z Ania Gotuje i on wychodził bardzo dobry w smaku, natomiast jakoś tak to ciasto nie bardzo mi chciało rosnąć. Nie wiem dlaczego. Tutaj jest troszkę inaczej to wszystko robione, tak bardziej moim sposobem na ciasto drożdżowe i mam nadzieję, że no, że wyjdzie fajne. Okej, moi mili, to zabieramy się za ten dzień. E, dokończę kawkę. Coś sobie jeszcze tutaj chwilę pooglądam, bo jest po dziesiątej, więc mam czas e, i później zabieram się za ten makowiec i mam nadzieję, że będziecie mi w tym towarzyszyć. Miłego dnia Wam życzę i fajnego oglądania. Zaczynam działania kuchenne. Słuchajcie, biorę się za ten makowiec, roztapiam już sobie tutaj masło na kuchence, a tutaj mam w garnku mleko. Jest potrzebne sto osiemdziesiąt mililitrów mleka, do niego sobie dorzucam łyżeczkę cukru. Do tego jeszcze dorzucam w przepisie, już sprawdzam, chyba cztery łyżki, tak, cztery łyżki mąki i dorzucę do tego drożdże i taki zaczyn sobie będzie stał przez tam jakieś dziesięć piętnaście minut, niech sobie trochę podrośnie. Mam już tutaj w takich trzech pojemnikach składniki, więc tak, drożdże już są wyrośnięte pięknie. Tutaj mam roztopione masło, a tutaj w tej misce mam mąkę, żółtka, cukier, cukier wanilinowy i co tutaj jeszcze jest? I jeszcze jest troszkę soli. To wszystko oczywiście te dokładne składniki zostawię Wam w linku pod filmikiem. No i teraz będę to wszystko łączyć robotem w całość. Ciasto gotowe, wyrabia się bardzo fajnie. To masło tak na końcu już dolewałam stopniowo. Ono było takie dosyć, no takie tłuste, lepiące się to ciasto, ale świetnie się wyrobiło, naprawdę super. Także teraz zostawiam na godzinkę do półtorej godzinki, tak jest w przepisie. Zobaczymy, powinno podwoić swoją objętość. Ciasto zrobione, teraz sobie wyrasta. Ja go postawiłam przy kaloryferze, tak na krześle. Kaloryfer jest ciepły, to zajrzymy tutaj do niego, ale to wiecie co, no niewiele tam widać, tak jedną ręką.
Ale to dopiero jakieś piętnaście minut, więc jeszcze spektakularnych efektów nie ma. Ok, ja sobie teraz tutaj muszę poogarniać trochę rzeczy, trochę tam coś pomyć. Aha, białka mi zostały, to zaraz ich będę ubijać, wszystkie sześć razem. I tak, kilka, to znaczy kilka, jak ich ubiję, to tak z tej masy, takiej z tej piany, troszkę sobie dam do, do masy makowej, bo ja mam masę makową kupioną taką gotową z firmy Helio. Bardzo tą masę lubię i w tym roku kupiłam taką w takim opakowaniu. Tu jest osiemset pięćdziesiąt gramów, a ponieważ z tego przepisu ma wyjść, mają wyjść trzy makowce, to akurat nie taka ilość tam jest proponowana, więc wygląda na to, że się, że mi tutaj styknie wszystko. I właśnie dodam sobie białka do tej masy. Ona będzie wtedy taka bardziej taka puszysta się zrobi, taka mięciutka. I podobno to też zapobiega pękaniu chyba, albo coś tutaj kręcę, nie wiem, makowca przy pieczeniu, także czy rozpadaniu się przy krojeniu, coś takiego. Wiem, że czemuś tam zapobiega, ale nieważne, to też robi taką fajną objętość, więc myślę, że to się u mnie sprawdzi. No i zaraz tutaj sobie zrobię porządek na blacie. Za oknem dalej jest szaro i buro. Nic tutaj się w tej kwestii nie zmieniło, słońca nie ma, także ciemności egipskie, ciąg dalszy. Dobra, lecimy z tym, co tam na blacie mam.
Masę makową przełożyłam sobie do michy, dodam do niej białka. Nie wszystkie ubijałam jednak, myślę, że tutaj tak od, oddzieliłam sobie może dwa, może trzy, tak na oko. Nie dodaję całej tej piany, dlatego że nie wiem, czy mi tej masy wystarczy na te trzy makowce. Możliwe, że będę musiała jeszcze jedną porcję otworzyć i wtedy sobie do niej jeszcze dorzucę tej piany. Ciasto wyszło bardzo ładne, mięciutkie, e, także zaraz go podzielę na e, trzy części i będę rozwałkowywać. Ciasto wałkuje się świetnie, jest naprawdę mięciutkie, fajne, delikatnie podsypałam mąką. E, no super, pierwsza e, część gotowa, teraz nakładam masę. Wszystkie trzy makowce mam już zwinięte i powiem Wam, że bardzo fajnie się z tym ciastem pracowało. Jest takie elastyczne, mięciutkie, naprawdę super. E, także teraz nagrzewam sobie już piekarnik do stu dziewięćdziesięciu stopni i e, zaraz ich wrzucę i w międzyczasie pobiegnę po dzieciaki do przedszkola. Jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć jedną rzecz. Ja sobie spinam ten papier do pieczenia po prostu takimi spinaczami do papieru, takimi zwykłymi metalowymi, żeby mi się to w trakcie pieczenia wszystko trzymało po prostu. Kiedyś tak zrobiłam, chyba w tamtym roku, i ten sposób mi się fajnie sprawdził. A jeśli chodzi o mycie stolnicy, słuchajcie, takiej silikonowej po różnych pracach, to polecam Wam chusteczki, takie mokre chusteczki jednorazowe. One świetnie zbierają wszystko ze stolnicy, jakieś tam resztki ciasta i tak dalej. Naprawdę fajnie. Ja zawsze sobie tak przejeżdżam najpierw tą chusteczką mokrą, a później ewentualnie jeszcze jakąś tam szmatką z płynem, jak mam coś takiego bardziej tłustego.
Makowce już upieczone, my już jesteśmy w domu w komplecie, także różne tam dźwięki pewnie słychać w tle. E, zaraz ich będę wyciągać z tych papierów, rozwijać, zobaczymy, jak wyglądają. Gotowe, trochę popękały, jak tutaj widać, ale myślę, że to nie będzie jakiś większy problem. E, jak wystygną, to ja ich zamrożę, a później przed świętami samymi albo w święta jeszcze polukrujemy, może posypiemy jakąś posypką. No zobaczę jeszcze, na pewno będzie na nich lukier. Maja, Mikołaj, mam dla Was soczki. Maja, Misiu, soki mam dla Was, chodźcie się napić. Tam są, no.
Nasze Co to takie czerwone?
No skosztuj.
Mmm, dobre.
Tak?
To papryka? A nie.
Burek.
Mikołaj, Mikołaj,
Burakiem. Maja, spróbowałaś?
Ja
Dobrze. Moi mili, tym zdrowym akcentem się z Wami już żegnam. Makowce sobie leżą pięknie. Jeden już rozkroiliśmy. No, trzeba było w końcu sprawdzić, no nie, czy będzie dobry, ale jest przepyszny, także polecam ten przepis zdecydowanie. My wszyscy teraz się bierzemy za soczki, a z Wami się widzę w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia jutro.